Zobaczcie, cóż tutaj mam. Kupiłem jakiś czas temu taką owocarkę, taki odestrukt. Jeszcze się nie zabrałem za jej obróbkę. Ale dzisiaj naszła mnie wena twórcza, więc odkopałem tutaj taki swój stary karton, trochę folii. Musimy się tu odgruzować tu. O. I cóż my tutaj mamy? To są prawdziwe skarby. I co teraz? I teraz szukamy elementów, które będą spójne do całości. Chcę zrobić lampę stojącą, jak już to robiłem wcześniej. I potrzebuję różnych takich dziwnych elementów. To się nie nadaje. O, tu już jest coś ciekawego, ale to bardziej do lampy wiszącej. To nie teraz. Ciężkie. O, to by mogło posłużyć jako podstawa. No, mogłoby. A to chyba nawet pasuje do tego. Pasuje? No, wzór jest troszkę inny, ale... No dobra, mamy jedno. Mamy drugie. No, to jest chyba to samo. Bardzo podobne. To się nada. To się nada. To nie tym razem. No, jest i ładny łącznik. No, wysokość ma całkiem dobrą. Taką mniej więcej długość chcę lampy. Wysokość, nie długość. No, wysokość.
Pasek. To też jest całkiem, całkiem ciekawe, ale to jest taki jakiś dół z dużej lampy. UFO! Zminiaturyzowane UFO. No to tak wygląda statek. Niezidentyfikowany obiekt latający w kształcie dysku. Ciekawe. Nie. Też nie. Dobra. Ja myślę, że na razie z tym, co mam tutaj, to nawet wszystko do siebie będzie fajnie pasowało. Tak. Pyk. Pyk. No super. Dla mnie bomba. Chyba nawet wystarczy mi tylko te trzy elementy. No, coś z tego będzie. Także dozo. Tak sobie pomyślałem, że może jakieś tajniki obróbki szkła, które do tej pory udało mi się wychwycić, wam przekażę. Więc wiercę kolejny otwór <clears throat> tam w swojej historii, że tak powiem. Dzisiaj używam pierwszy raz do tego celu wiertła piórkowego, czyli jest to taki stożek, tu jest 10 mm. Co jest ważne? Ważne jest, żeby była amortyzacja. Ona nie może być zbyt miękka, ale nie może też być zbyt twarda. Chodzi o to, żeby połączenie pomiędzy blatem a wrzecionem było w jakikolwiek sposób amortyzowane, ale nie może się chwiać i musi być w miarę stabilne, więc papier się bardzo dobrze do tego celu nadaje. On niweluje, to jest rolka papierowa z taśmy klejącej, on niweluje wszelkie wszelkie drgania, a jednocześnie zapewnia wystarczającą sztywność. Wcześniej próbowałem jakieś gąbki. Gąbki się sprawdzają wtedy i to też cienka gąbka i twarda, ewentualnie guma twarda, tam powiedzmy, jeżeli macie grubszy kawałek gumy tam o gęstości szora powyżej 50, to myślę, że będzie dobre. To jest taki EPDM typowy. Wtedy obracamy to do góry nogami, niż jest w tej chwili, czyli opiera się na tej krawędzi i to się sprawdza. Natomiast w tym przypadku właśnie no tak metodą prób i błędów doszedłem do tego, że taki krążek papierowy, tekturowy no jest idealny. Idealny. Jeżeli nie zachowacie sztywności podczas wiercenia, to najmniejsze takie przechylenie może spowodować, że to po prostu chrupnie. Będzie po wszystkim. Znaczy, może nie po wszystkim, ale będzie trzeba kleić i już jest kłopot. Kłopocik. Ogólnie wiercenie w ten sposób jest bardzo ryzykowne. Jest dokładnie 50% szans powodzenia, ale często jest to tak, że to te 50% w drugą stronę, czyli tą złą dla nas <laughs> wygrywa. O. Także często się nie udaje. Częściej się nie udaje niż się udaje. O, tak bym powiedział statystycznie. Na 10 wykonanych otworów 6 się nie udaje. O, to jest może dobre. No ale zawsze jest tak, że albo się uda, albo się nie uda, nie? No, my jesteśmy dobrego zdania, więc dobrej myśli na pewno się uda. No to biorę się za wiercenie. To tyle. No, może się odezwę, jak już wywiercę. I jakieś jeszcze mi się tu spostrzeżenia nasuną. No, co do obrotów, to o wszystkim decyduje wiertło i powiedzmy, trzymajcie się tego, co mówi producent. Im mniejsza średnica, tym większe obroty zalecane, im większa średnica, tym mniejsze. Inaczej jest może w przypadku takich wierteł koronowych tego typu. O, tu jest K2. Dosyć dobrze jestem, chwalę sobie to wiertło. Jeszcze się nie napracowało, ale na ten moment mogę powiedzieć, nic złego nie mogę na jego temat powiedzieć. Jest to wiertło wysokoobrotowe, tu około 11 tysięcy obrotów. Na wiertarce i tego typu wiertłach nie uzyskamy takich obrotów, więc tutaj gdzieś w zakresach jest 2,5 tysiąca. No i to też zależy od średnicy, tam może być 2000, 2,5, 2200, 2600, 2800. Widziałem też 3200, ale to tak jak mówię, nie do końca rozumiem, gdzie jest różnica, bo w budowie są takie same. Nie wiem, czy może materiał jest trochę inny, chociaż to też wszystko jest węglik, niby diament. No.
Ciężko stwierdzić. No ale to też myślę, że metodą prób i błędów zawsze najlepiej jest zrobić jakieś testy, powiedzmy na stopce, jeżeli jej nie wykorzystujecie, a zostaje wam, no to można przewiercić stopkę i w ten czas jakby tam dokonać testów, jak się w ogóle zachowuje takie wiercenie. Ogólnie, jeżeli robicie to pierwszy raz, to polecam, żeby sobie porobić próby na różnych szklanych materiałach, wziąć butelkę, wziąć jakąś szklankę, wziąć jakiś mało wartościowy pucharek, popróbować wcześniej, bo to wtedy wyskoczą wam rzeczy takie, których możecie się spodziewać, a już jakbyście chcieli obrabiać docelowo jakiś element, to nie zaskoczy was to w nieodpowiednim momencie. Także to tyle z mojej strony i lecimy dalej z pracą. Może wam pokażę, jak to się zachowuje, chociaż powinienem to trzymać. Muszę ustawić. Moment. O, muszę przełączyć to w tryb żółwia. No i na razie mamy milimetr wiercenia, jeżeli chodzi o głębokość. Będzie to dosyć czasochłonne, bo taki otwór będę robił kilkanaście minut. Nie mam zamiaru się śpieszyć. Zaraz zastanowię się, czy użyć wody, czy jej nie używać. Nie wiem, coś skłania mnie ku temu, żeby użyć wody. A może terpentyny. Spróbuję z terpentyną. Tak będzie dobrze. Te mleko, które tutaj widać, to jest szkło. Gdyby ktoś nie wiedział, to jest szkło i teraz widzicie, otwór jest, szkło ładnie osiadło dookoła, otwór jest pusty w trakcie wiercenia. To jest duży plus, bo w momencie, kiedy urobek zostaje wewnątrz, to no, może rozsadzić materiał. I to ciekawe, właśnie długo się zastanawiałem nad tym, jak sobie z tym poradzić, bo nie chciałem zbytnio zmieniać pozycji tego, jak już raz mam ustawiony odpowiedni kąt i nie chcę zmieniać pozycji. No i teraz właśnie dałem temu trochę odpocząć i widzę, że tam niewiele się nazbierało. Nie jest środek biały, więc fajnie osiada dookoła. Dobrze wypukuje. No i teraz jeszcze chcę troszeczkę pogłębić parę milimetrów ten otwór. No i zaraz zobaczymy, co z tego wyszło. Otwór wywiercony. <clears throat> Głębokość całkowita to jest jakieś 23 mm, natomiast ta już taka osiowa, cylindryczna, bo to wiertło idzie do stożka, więc tam jakieś 7, może 8 mm odpada, czyli mamy gdzieś około w tej chwili 20 mm. No i postanowiłem, że, bo plan pierwotny był taki, że wkleję tutaj tulejkę z gwintem i będę to jakby ten klosz będzie wkręcany do części lampy, ale zmieniłem troszeczkę plany i teraz z tej strony mocniej zeszlifuję. Już zacząłem. Nie wiem, czy to tak w przekroju będzie widoczne. O, widzicie? Ten stożek, który tam widać, to jest stożek wiertła, taki jego kształt, więc tylko to w powiększeniu jest, więc to taka soczewka się zrobiła. No i teraz już zeszlifowałem jakieś 5 mm, no i będę szlifował dalej, aż pojawi się otwór. Dzięki temu, że zeszlifuję tą część tutaj, a nie wiercę jej całkowicie na wylot, prawdopodobieństwo tego, że mi to w tej chwili pęknie, jest no bardzo niskie. No teraz pokażę Wam, jak wygląda samo szlifowanie. Ja mam tarczę zwykłą segmentową, ponieważ gdzieś mi zapodziała się taka, która była pełna, ona jest dużo lepsza, bo segmentowa no jednak drgania wprowadza, które mogą sprawić jakąś tam niespodziankę. No i jest dużo bardziej agresywna, co widać tutaj po tym samym szlifowaniu, jak to wygląda, to później będzie trzeba odpolerować. Chociaż tu akurat będzie taki kapsel zakrywający, więc nie wiem, czy będę to polerował, chyba nie ma to sensu, ale może coś tam troszeczkę spróbuję. To jedziemy. Widzicie, pojawił się otwór. No i teraz już to jest sam czubek, więc teraz jeszcze zostało około 8 mm szlifowania, żeby dostać się do właściwej średnicy.
Już się prawie przeszlifowałem do tego miejsca, w którym mam właściwą średnicę. Taką zostawię troszeczkę mniejszą. No i co? I jeszcze nie wiem, jak to tutaj dokładnie rozwiążę, ale mam teraz otwór na wylot. W miarę bezpiecznie to poszło, więc to jest dosyć dobra metoda. To jest dosyć dobra metoda, czyli można wywiercić do pewnej głębokości, a później zeszlifować i dzięki temu nie następują te pęknięcia, chociaż one mogą i w trakcie wiercenia również wystąpić. No, teraz wezmę to na inną tarczę, żeby nie było tych rys. Usunę, widzicie, one są dosyć agresywne, głębokie. Także idziemy na tokarkę. Tutaj na tokarce mam już zupełnie inną tarczę. Jest to już taka drobna tarcza diamentowa. Bardzo fajna tarcza, bardzo sprawna. Udało mi się gdzieś tam okazyjnie dostać. Ciężko już jest takie kupić w tej chwili gdzieś w produkcji. To jest jeszcze w produkcji rosyjskiej. Tam gdzieś z przełomu lat 80., 90. Bardzo dobra tarcza. Do używania do szkła, do polerowania jest naprawdę rewelacyjna. Niestety średnica montażowa nie pozwala jej zamontować w szlifierce, więc mam ją zamontowaną w tokarce. Muszę sobie zrobić jakąś przejściówkę, a do tego czasu radzę sobie w pionie. No, lepiej by się pracowało w poziomie, no ale nie mam zbytnio na to możliwości. Także działamy. Zabrakło mi niestety zdjęć z realizacji, nie ma efektu jak wyszlifowałem, ale to bez znaczenia. To jest tulejka, która tworzy dystans między kloszem a podstawą. Tutaj mamy fragment obudowy do halogenu, do żarówki. No i tutaj już po zlutowaniu widać dwie oprawione uchwyty. No i dotarliśmy do końca tworzenia lampy. Tutaj dodałem jeszcze taką rozetę, ta, którą w sumie za pierwszym razem wybrałem. Wydaje mi się najbardziej odpowiednia. Nic takiego bardziej pasującego nie miałem, przynajmniej moim zdaniem. Jestem dosyć zadowolony z efektu końcowego. No niestety nie obyło się bez niespodzianek. Otóż na warsztacie mam zimno, w domu ciepło. No i postanowiłem, że zabiorę klosz do umycia, bo się trochę pobrudził, przykurzył. No i odstawiłem go do zlewu.
I po kilku minutach patrzę, pyk, pęknięcie. Zbyt gwałtowna zmiana temperatury. No i niestety pękło. Jest to sklejone, ale pod niektórymi kątami jest to widoczne. Tak więc pamiętajcie, szkło nie lubi <clears throat> zmiany temperatur zbyt gwałtownej. Musiało być gdzieś jakieś mikrokrystaliczne pęknięcie. No i tak to się skończyło, ale nie widać tego zbytnio. W zasadzie lampa wykonana ze destruktu, więc zastrzegam sobie takie właśnie prawo, że jak destrukt to destrukt. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę, dotrwaliście do końca. Zapraszam do kolejnego odcinka. Zostawcie jakąś konstruktywną krytykę, bardzo ją sobie cenię. Wszelkie krytyczne uwagi mile widziane. I do następnego odcinka. Do zo.